Witam Was już w trzecim, trzecim odcinku Minecraft Przygody. W tym akurat zajmiemy się jakimiś, nie wiem, poszukiwaniem jakichś cave'ów albo coś, bo żelaza i w ogóle. Bo jak widać i w ogóle też tego... Mm, ten. Ale najpierw zróbmy sobie tak seta, jeżeli nam starczy, ale mianowicie powinno starczyć. Nie, nie pamiętam, ile na seta potrzeba. Ale okej. Starczy na całego. Całe żelazo pójdzie. Okej, nieważne. Co z tym setem? Znaczy, co ja mówię, to nie set. Tego sobie tu włożę, nie wiem po co, ale okej. Sprawdźmy na mapę na chwilkę, bo ja muszę... Dead pointy są. No to chodźmy e, w przygodę! Dobra. Więc tak, skoro już idziemy, to wam powiem, co... Jest taka seria na moim kanale, taką serię dałem, nie? Zrobię taką serię, że macie tam pisać mi różne wyzwania. Wyzwania. Tak, wyzwania takie, że na przykład, nie wiem, zjedz, albo, nie wiem, wypij, albo coś, albo wybuduj ładny domek, albo coś w tym stylu. No i tam właśnie wyzwania macie mi pisać. Jeżeli nie zdam tego wyzwania, to piszę, że obalone jest w tym. Znaczy, co ja mówię? W opisie będzie taki wielki napis obalone. Co to za jakieś, nie, nie zrenderowało się. Że obalone w opisie będzie pisało, a jeżeli ten, to będzie pisało potwierdzone. Ej, co jest? Mniejsza o to. I właśnie tak to będzie wyglądało, tak mam zamiar to zrobić. I więc mam nadzieję, że wam się spodoba, że będziecie pisać te wyzwania. Bo to jest też nawet fajne, także <laughs> pośmiejecie się trochę, jak ja buduję brzydko. I w ogóle. Muzyka, o nie. Pośmiejecie się ze mnie. O matko, jak ty brzydko budujesz, albo lol, jak ty zjadasz te koksy krzywo. Mordę masz krzywą tak, że zjadasz koksy krzywo. Ale... A, spadaj, spadaj! Ma, on łapie, on łapie zęby, nie? On mamie łapie, no. E, nieważne. Nieważne. Ja, ja się nie boję, ja się nie boję. Dzisiaj spróbuję taki nie być, tak jak w poprzednich odcinkach i w ogóle. Coś mi się wydaje, że trzeba będzie kilof zrobić. Ale jak zwykle dziobak jest nieprzygotowany na wyprawę. Bo co? Bo craftinga nie nosi. Musimy sobie szybko wykopać. Jakieś trzy kobla. Okej, szybko trzy kobla. Gdzie są kobly? Nie ma kobla? Nie ma? Nie ma? Ma? Jest! No proszę bardzo, jak się słucha. Nawet więcej niż trzy kobla się wykopie, ale okej.
A, i co teraz, kilofie głupi. Mm, kończący się. Dobra. Połóżmy sobie crafting. I dobra. Ja chcę tutaj, żeby to się tutaj... Jest gites, jest dobrze, przygotowani. No i fajnie, noc się robi, fajnie, fajnie. Uciekać, uciekać. Aaaa! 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 Biegnie za mną! Szczerze wam powiem, że nie potrafię być normalnym typem. Ja zaraz cięcie zrobię, bo już się filmik doda. I w ogóle. Dobra, yy, robię cięcie. Dobra, jestem po cięciu. Musiałem zrobić cięcie takie leciutkie, ponieważ yy, dodał się filmik już. Dodał się tam ten filmik z Minecraft Przygody, ale to... Okej, nie, nieważne. Yy, dodał się filmik Minecraft Przygody dwa. To będzie Minecraft Przygody jeden, trzy, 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 jakie jeden, dwa. Yy, tak, muszę się jakoś schować, bo tutaj pełno potworów zaraz będzie, czekajcie. Nie będzie potworów. Teraz będą potwory. No. Yy, tak. Nieważne. Nie patrz na mnie, nie patrz na mnie, nie patrz, nie patrz. Fuck! Ile ich się tu respi? Fuck. On na mnie buczył. I coś miałeś do mnie? Dawaj mięso, żabo. Tak. Mhm. Zatruj sobie kogo innego, nie mnie. Czekajcie, bo one atakują, nie? O matko! Tak, atakują. No, pójdę szybko na tą wysepkę tam, poczekać chwilę. E, mianowicie mamy, mamy zbrojkę i w ogóle, ale... Że tak powiem... No przecież nie będę tak sobie ten... No, zajebiście, żebym to zrobił. Okej. Bo...
Dobra, posiedźmy sobie tutaj chwilę, żeby nie było. Kiedy ta noc przestanie być nocą? Jak to długo może potrwać? Nieprzygotowani. Po prostu jestem nieprzygotowanym. Ej, dobra, to się będę bać, będę najwyżej uciekać. Ważne, żeby wytrzymać noc, prawda? Tak mi kiedyś mówiliście, że lepiej wytrzymać noc niż być cykorem i w... Nie, nikt mi tak nie mówił. <laughs> Matko, cykor jestem. Jestem cykorem. Pisać możecie w komentarzach cykor. Ja tam to pozwalam. Piszcie w komentarzach. Polski Dziobaak to cykor, polski dziobak cykor. Um, to właśnie teraz odkryliście, że jestem cykorem i że jestem cykorem. Ale przed chwilą go nie było tego czegoś. Ale okej, jestem cykor. Możecie mi to mówić, ja się nie obrażę i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, i w szczególe. Ajajajaj. I dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Mam pytanko. Mam pytanko, czemu ich tak dużo jest tutaj? Wiecie, że tak powiem, się trochę bojkę, nie? Boję się trochę. Wydupiam. Lagi jeszcze mam, no skąd te lagi są? Spadać. Aj. Czy ja muszę grać na tym? Nie mogę sobie pograć na Peacefulu. Nie mogę. Wolałbym grać na Peacefulu, tak szczerze. No. Wolę grać na Peacefulu. Fuck, co to za apokalipsa jakaś dziwna. Czy nie może po prostu, ej, koleś. Czy ty nie możesz po prostu wejść sobie tutaj i przyjść tutaj? Tylko musisz płynąć. Tam ci też takie debile, jak ja wiem.
Dawaj zgniłkę. A, nie dałeś, chuju. Dziesiąty level. Co tam, że nie mamy enchantingu? No nie wierzę, ile jeszcze będzie ta noc trwała. Czekajcie, daj mi peaceful. Tak na chwilkę. Okej, teraz. Co ja dałem? No. Normal. Okej, spróbuję jakoś iść gdzie... Nie, najpierw musimy poszukać jakiejś cave'u albo coś. Fuck, ciemno to jak nie wiem. Pewnie nic nie widzicie, więc przepraszam. Zaraz coś powinniście widzieć, ale mam nadzieję, że widzicie. Ja widzę. Nawet bardzo dobrze. Mianowicie zaraz kończę odcinek. Boję się teraz, bo ja tak sobie normalnie na luzie ten, nie? Czy tylko ja słyszę lawę? Jak tak? No to dobrze. Znaczy, znaczy źle. Nie ma tutaj żadnego cave'u. Ani żadnego tego nic. Nic, naprawdę nic. O nie, słyszę jakieś duchy. Albo to krowy. Ach, jednak. Czekajcie, dam pitbulla. Albo... No dobra, pitbull. Będzie, mam nadzieję, to będzie lepsza strategia, wam powiem szczerze. Mianowicie nigdy prawie nie gram na Peacefulu, ale teraz, skoro są takie rozbudowane modyfikacje, znaczy są... Jest Mo Creature, tak szczerze wam powiem, no to więc lepiej warto grać na Peacefulu. Że tak powiem, Mo Creature to rozbudowany mod. Mod? Mob? Mod. E, tak. No więc...
Yy, poczekajcie chwilę, bo ktoś puka do drzwi i ja idę otworzyć. Cześć. Yy, dobra, jestem już. Jednak się okazało, że to listonoszka. Yy, ale okej. Taka stara baba. Taka. Taka jakby stara torba. Takiej, której nikt by nie chciał. Oj, biedna babcia. Biedna torba. Mm. O, ile tu żelazka. Dzisiejszy ten odcinek właśnie ten będzie już długi, trzeci. I reszta odcinków mam nadzieję, że też będzie długa już taka, bardziej taka. Ile też mamy tego żelaza? piętnaście. Już będzie reszta też taka długa, że nie będą już krótkie takie odcineczki, że nie będę robił krótkich odcinków, takich dziesięć minut, tylko takie już dziesięć... Debil. <laughs> Takie piętnaście szesnaście minut. Żeby coś tam ten, nie? Bo to i tak jest krótko i w ogóle. Czy ta listonoszka musi pukać? Zaraz jak ja puknę w głowę, to zobaczę. Albo to nie listonoszka. Okej, lapis? No cześć. Cześć, lapis. Masz sexy skarpetki, wiesz. E, nieważne. Skoro tu jest lapis, to gdzieś będzie lawa. Lawa. E, złoto. Wykopmy sobie to złoto, bo jest taki pewien gościu, który nie mamy jak potem sobie tego zrobić. Tu gdzieś na pewno są diaksy, ja w to wierzę. Ja wiem, że tu gdzieś są diaksy. Po co mi ten lapis? Lol. Ale mianowicie też dobrze jest pozbierać żelazo, prawda? Więc złoto trochę niepotrzebne, ale diaksy tu na pewno gdzieś są. Ja, ja wiem, że to są diaksy gdzieś. <laughs> Dlaczego się nie da kopać tym?
Wiecie co, ja spróbuję się wbić tam do góry jakimś cudem. Że tak powiem, tak w górę, że w górę tam już na powierzchnię. Już jest i tak dzień, więc... Jest tu gdzieś blisko drzewa? Tak, na drugiej stronie. Nie, jest jedno drzewko w tamtą stronę. Hej! Tak szczerze sobie radzę kopać się tutaj. Nie wiem czemu, ale sobie radzę. Może dlatego. Wiedziałem, że tu będzie ten... Ja, ja jestem wszystko wiedzący. Ja wiedzieć, że tu będzie to. Patrzcie, sand. A jeszcze nie. Sand. <laughs> Jedyne drzewo w pobliżu. Musimy je mieć. <laughs> Ale mam downa. La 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 la. Zbierzemy to drzewo, pójdziemy tam do naszej kopalni tej takiej, co jest już tam. Czekajcie, spróbuję zdobyć ziarenko, no nie. Dobra, jest jedno. I zaraz sobie oswoję ptaka. Oswoimy ptaka i potem będziemy sobie zlecimy... A, to i tak nie wypali, bo... Dobra, tyle nam wystarczy. Co pie... Ty grubasie! Połowę mi zeżarła. Mm, wejdziemy do tej bazy i skończę chyba odcineczek.
Albo, jak wiecie, nagrywam Bandicamem, a Bandicam ma, że tak powiem, krótko nagrywa dziesięć minut, więc ja zaraz zrobię cięcie, bo już jest sześć minut nagrywam teraz ten drugi raz. Trzeci już dokładnie. sześć minut to już trwa i zaraz zrobię cięcie i znowu wrócę, e, więc też. Kopmy się szybko tam w dół. No, nic mi się nie stało. O, jak dużo żelaza. Jest gites. E, według mnie, według mnie, według mnie. Nie będę już musieć tym szajsem kopać, no nie? Tak szczerze wam powiem. <laughs> Okej, już jest złoto. Skoro w trzecim odcinku już mamy złoto, to może w czwartym będą diaksy, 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 diaksy. Tutaj śmieci wylądują. To jest jeszcze śmieciem to, to i chyba to wszystko. Matko, złoto żem wyrzucił. Szybko przetopmy. Czyli dużo tego żelaza mamy, że tak powiem. Chodźmy w stronę tej lawy, bo ona, ona mnie tak dość ciekawi. Dobra, nieważne. Jaki żal, pół minuty chyba się nie odzwałem.
Dobra, mm, wracam po cięciu. Jestem po cięciu. Ten odcinek chyba będzie długi. Ja chyba w tym cave'ie skończę, więc to też trochę głupio. Dziś tak jeszcze pięć minut nagram i będę kończyć ten odcinek. Yy, nie musi być tak strasznie długi ten odcinek. Mam nadzieję, że nie, nie będzie gdzieś trwał um, około dwudziestu minut. Taka tylko nadzieja. To tylko nadzieja jest. Tego i tak nie poczuję, nie? Nie wiem. No. Dużo dzisiaj będziemy mieć. Ten odcinek będzie długi. Nawet bardzo sądzę, tak. Będzie się nazywał Długi i Nudny Odcinek. Bo tutaj dzisiaj nie robiliśmy. Albo kopalnia plus długi odcinek. Może jakoś tak to nazwę. Wyjście. Tutaj będzie tak jakby wyjście takiego balonie i w ogóle. Tam było żelazo, ale mniejsza o to. Tu było żelazo, ale mniejsza o to, ale wykopmy je. Bo i tak nie mamy co robić. Ten odcinek będzie długi, naprawdę. Plus komicz... komicznie długi odcinek. Mega długi odcinek albo coś. Bo to jest mega długi odcinek, tego się nie da nazwać na przykład długim odcinkiem. Albo coś w tym stylu. Uuu. Zawzięcie. Stąd się lało, prawda?
Dobra, to i tak już nie ma sensu. Jeżeli się odcinek spodobał, to zostaw kciuka w górę. Jeżeli się nie spodobał, też zostaw kciuka w górę. Kciuki w górę mnie bardzo motywują do takiego nagrywania i w ogóle. Yy, więc co tu dłużej obijać w bawełnę? Co tu dłużej tak obijać? Cześć!